Robert De Niro, ikona Hollywood, to nazwisko, które nieprzerwanie budzi zachwyt fanów kina na całym świecie. Jego legenda zbudowana została na niezapomnianych rolach w takich filmach jak Ojciec Chrzestny 2, Taksówkarz oraz Chłopcy z Ferajny. Nie tylko jego talent aktorski, ale i charyzma sprawiły, że zdobył dwie statuetki Oscara i pozostaje jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci w branży filmowej. Mimo iż jego kariera wciąż trwa, De Niro potrafi znaleźć czas na inne przedsięwzięcia. Aktualnie przebywa w Polsce, a jego pobyt w Krakowie wzbudza szereg emocji i kontrowersji. Jego wizyta związana jest z obchodami piątej rocznicy otwarcia Nobu Hotel w Warszawie, jednak prawdziwe zainteresowanie wzbudziła jego podróż do Krakowa. To właśnie tam planuje otworzyć nowy obiekt, co od dłuższego czasu stanowi przedmiot dyskusji. Inwestycja ma powstać w okolicy Błoni, nieopodal centrum miasta, co wywołuje zaniepokojenie wśród mieszkańców. Obawy dotyczące potencjalnych zagrożeń dla lokalnych zabytków zostały głośno wyrażone, co sprawiło, że projekt De Niro nie wszędzie jest witany z otwartymi ramionami. Podczas swojej wizyty w Krakowie De Niro przybył na teren przyszłej budowy, gdzie spotkał się z wiceprezydentem miasta, profesorem Stanisławem Mazurem. W ramach tego spotkania aktor otrzymał wyjątkowy upominek, płytę z utworami Krzysztofa Pendereckiego, wybitnego polskiego kompozytora. Interakcje De Niro z lokalnymi władzami oraz jego zainteresowanie miastem były szeroko relacjonowane przez media. Jednak nie wszystko przebiegało gładko. Filmowy gigant został skrytykowany za wjazd na krakowski rynek, który jest zamknięty dla ruchu samochodowego. Reakcje internautów nie pozostawiły wątpliwości. Na nogach, panie De Niro. Jak wszyscy czy jakim prawem wjechał na rynek? Pisali w sieci, wskazując na dość kontrowersyjną sytuację z jego przyjazdem. Choć niektórzy zwracali uwagę, że wjazd mógł być możliwy za odpowiednim pozwoleniem, jednak zdecydowana większość komentujących wyrażała swoje niezadowolenie. Pomimo krytycznych głosów, wielu fanów aktora doceniło jego wizytę, postrzegając ją jako formę promocji Krakowa i Polski. Miło gościć w naszym pięknym kraju, można było przeczytać w komentarzach, które balansowały między zachwytem a krytyką. De Niro znalazł chwilę, aby porozmawiać z mediami. W wywiadzie przeprowadzonym przez Annę Senkarę, który został wyemitowany w programie Dzień Dobry TVN, aktor opowiedział o swoim niedawnym pobycie w Rzymie. Relacjonował spotkanie z papieżem oraz rodzinną historię, która łączy go z Włochami. To było naprawdę miłe doświadczenie, powiedział, ujawniając, że z rąk burmistrza Rzymu otrzymał niezwykły prezent – pamiątkę przedstawiającą wilczycę z Remusem i Romulusem, legendarnymi założycielami miasta. Wkrótce przekonamy się, jakie dalsze losy czekają na inwestycje De Niro w Krakowie oraz jak jego wizyta wpłynie na postrzeganie lokalnych atrakcji przez turystów oraz mieszkańców. Jak się okazuje, świat kina i biznesu coraz częściej łączą swoje siły, a ikony tej branży stają się ikonami swoich projektów.
A De Niro z pewnością do takich należy.